No, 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 no.
Uuu. Ale już sobie piękno. Te, ej, te, ej, te jasnogłazy chyba za chwilę nie wytrzymią, nie?
Widzowie, jakby co, to już jest druga część nagrywania, ponieważ przez przypadek wyłączyłem nagrywanie, ale co, no już obejrzyjcie tam wcześniejszy odcinek, bo przez przypadek wyłączyłem nagrywanie i to jest drugi odcinek. Dobra, e, tak. E,
Także no.
no i nie mam fajerwerek. Dobra, teraz będzie piłka nożna.
Także my załatwimy tylko patyki i poszukamy knockbacków, no i za... O Jezus! No i za chwilę wracamy, więc... No, musimy uciec.
Ty, ale kampił, ale kampił na nas.
No, my uciekamy sobie za halę, idziemy szybko zdobyć knockbacki i ten. Więc robię cięcie i za chwilę się widzimy.
E, tak. Ja już widzowie.
Jest, widzowie, jesteśmy już.
No, no, no.
Mamy knockbacki.
Mhm.
Uff, po walce ze szkieletem. Dobra, mamy, masz tutaj knockbacka. O Jezu, wrzuciłem przypadkowo. Masz tutaj knockbacka. Patyk z odrzutem dwa. Marnowałem taki poziom dla siebie, dlatego patyka nie. Dobra, widzowie. Wojna, musimy się wepchnąć do bramki, Kefser. Lecimy! Ja pierdolę.
Lecimy! Lecimy, nur!
No. Robert Lewandowski, kurde, nie trafiłem w ciebie. O.
Ronaldo, sy!
No co jest?
Sy!
Co jest? Dobra, lecimy z tobą. O, kurde! A! Lewandowska! Jeśli widzowie, widzowie chcecie taką piłkę prawdziwą, że na przykład będziemy walczyć ze sobą, to piszcie w komentarzach.
Tak.
Ej, no co jest?
Kurde!
Ja pierdzielę.
Poczekaj, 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 bo mi mikrofon spadł.
O!
Nie!
Ja pierdzielę! Trzy!
Uff.
Widzowie, lecimy z nim. Kurde!
Ty specjalnie ucieka do swojej bramki.
A! A!
Ty, kurde, mikrofon!
Uwaga!
Dobra, lecę, dobra, masz.
Uwaga! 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 Nie! Wyszedł za linię, ale dobra. Teraz Robert! Gol! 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 Widzowie, jest jeden zero. Gramy do, jak coś, gramy do trzech.
Dobra.
Dobra, ja stoję na środku i to po prostu mnie pchasz pierwszy. Pierwszy ten. Ej, ty masz jedno H P, zjedz sobie.
<laughs> No właśnie.
Ja widzę, bo ja mam takiego moda, no.
Wiem, wiem.
Dobra, dawaj. Lecimy. To będą chyba najszybsze trzy punkty, szczerze.
Kurde! O, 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 o!
Nie?
Robert!
Widzowie, jeśli chcecie część drugą, to zostawcie suba. A! Dobra, uciekam.
Piłka spuchła!
Upara.
No nie, kurde!
Ej, bo ty masz mało H P, zjedz sobie! Zjedz sobie! Mi chłopie H P nie zadaje, nie wiem czemu. O, kara jeden. Gram na F pięć teraz. O! Kurde!
Nie ma, nie ma, nie ma. Poczekaj, bo ja mam, mam laga.
No, masz laga, no, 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 znam się już. Ej, nie! Dobra. A! O, mam plan dla ciebie. O!
Co to było? Piłka spuchła!
D.
Piłka spuchła.
Tak.
Szkoda, że nie ma.
Dobra, skrócimy to i gramy do dwóch.
Szkoda.
KeefseR, chodź. Masz ten twój patyczek. Wrócimy to i gramy do dwóch. Bo ja za chwilę, widzowie, w ogóle muszę się niestety uczyć na sprawie, także to bardzo szybkie, także wznawiam nagrywanie i... O Jezu, był z Minecrafta niechcący! Dobra.
Co jest?
Robert Lewandowski, Robert Lewandowski.
Mamy to! Mamy to! Rekord, rekord, rekord! Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to! Nie, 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 ty cwaniaku!
Nie.
Druga połowa, druga połowa.
W ogóle ostatnio w komentarzach kto jest lepszy w P V P. Weź mi KeefseR, weź mi KeefseR, zobaczcie jak, zobaczcie jak on mnie bije. Robert Lewandowski! O, Lewandowski, nie! Był gol, był gol, był gol! Zobaczymy to na waru, widzowie. Zobaczymy to na warze. Ja pierdzielę. Nie, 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 nie. Szybko, szybko.
Robert Lewandowski!
A! Nie!
Robert!
Nie! On nie może tam się wtedy, dobra, uciekam.
Dobra, daj jedzonka. Bo nie bo mam mało. A zmiana?
Zmiana stron, teraz ty idziesz tam. Tylko zamknę drzwi, widzowie. Jeśli teraz przez trzy minuty nikt nie rozstrzygnie, to znaczy, że ja wygrywam. Albo po prostu w kolejnym odcinku będą decydowały rzuty karne. Dobra.
Bum, bum, bum. Bum, bum, bum.
Ej, no czemu jak nie mogę, co jest? Mam jakieś... Czekaj, to muszę sobie fowa zwiększyć. Fow. Dobra, mam. Mam zwiększonego fowa. Ale się teraz dojadę. Ale się teraz dojadę. Ale się teraz dojadę.
Nie! Szczerze ciężko jest tak wepchnąć kogoś do bramki. O! Tak! Nie!
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Nie ma, poczekaj! Nie!
Jest, poczekaj.
Nie! Ej, to super był! O! Ale prosto! Co jest? Dobra, sobie wygrałam, ale szczerze mega trudno się walczyło.
Ale już.
Poczekaj. Chwilę. Czekaj chwilę. Bramka życia, nie? Dobra, widzowie, ja się z wami żegnam. Na razie i cześć, bajo.